Dzisiaj, odwiedzając bezdomnych, dowiedzieliśmy się o śmierci Emilii. Emilka to polska młoda dziewczyna, która grała na skrzypcach dla nas, także zapadła nam w sercu, bardzo ją polubiliśmy. I rozmawialiśmy z kilkoma osobami, od których dowiedzieliśmy się, że zmarła około tydzień temu. Miała problemy z palcami u nóg, była w szpitalu, miała mieć amputowane palce, ale wyszła pewnie na swoje życzenie ze szpitala. No i te osoby, z którymi rozmawialiśmy, mówiły, że nawet ją upominały, że nie powinna była wychodzić, że co takiego może tutaj mieć na ulicy, czego nie ma w szpitalu. W każdym razie Emilcia wyszła na swoje życzenie i bardzo szybko znaleźli ją pod schodami martwą. Taki pan jeden opowiadał, że rozmawiał z nią, właśnie namawiał ją, żeby jeszcze wróciła do szpitala, ale mówiła, że nie i mówi, że odbył z nią taką nawet serdeczną rozmowę, a na drugi dzień już w takim miejscu, które my też nawet kojarzymy, bo tam często jedzenie zostawialiśmy, że zmarła. No i okazało się, że też na drugi dzień w tym samym miejscu zmarła druga pani bezdomna, jej koleżanka, która wzięła skrzypce ze sobą i poszła w to samo miejsce wieczorem i rano też została znaleziona już niestety nieżywa. Więc ciało Emilii jest w kostnicy, ponieważ na dzień dzisiejszy nie udało się znaleźć żadnej rodziny, która by ciało mogła odebrać i będzie skremowana najprawdopodobniej. I też ci znajomi, przyjaciele prosili nas o małą ofiarę na balony, więc zostawiliśmy im $20 na baloniki, żeby udekorować to miejsce, w którym zmarła. I właściwie to dwie pary panie zmarły, dzień po dniu można powiedzieć. No i zostawiliśmy też Biblię, zmówiliśmy zdrowaśkę i poprosiliśmy też ich o modlitwę.